Witam serdecznie. Na dzisiejszy tutorial zapraszam uczniów klas piątych szkoły podstawowej. Kochani, zawsze na lekcjach techniki po zrealizowaniu tematów teoretycznych wykonujemy prace manualne. Ostatnio omówiliśmy m.in. takie materiały jak tworzywa sztuczne. I teraz musimy wykonać zadanie wytwórcze. Tym zadaniem wytwórczym będzie bukiet z guzików. Zaraz powiem, jakich materiałów potrzebujemy do zrealizowania tego zadania oraz w jaki sposób uzyskać bukiet kwiatowy, który właśnie widzicie. Zapraszam Was do pracy. Potrzebne materiały to miniaturowe doniczki lub też pojemnik po pieprzu lub soli kuchennej, miniaturowe słoiczki lub też flakonik po perfumach, ozdobny mały wazonik, szczypce, igła, nożyczki, ozdobne guziki o różnej średnicy. Pamiętajcie, żeby były z otworami, nie na nóżkach, piasek lub żwirek dekoracyjny, klej, drucik florystyczny o średnicy do 1 mm, filc lub też pianka dekoracyjna. Ze zgromadzonych guzików wybieram po dwa guziki o różnej średnicy, jeden większy, drugi mniejszy i układam na stole. Oczywiście kolory według uznania. Ilość zależy od wielkości pojemnika, w którym będziemy umieszczać nasz bukiecik, ale myślę, że około 15 takich kompletów musimy utworzyć. Na podstawie tutoriala, który znajduje się na moim kanale, wykonałam papierowy szablon kwiatków, który odrysowałam na piance dekoracyjnej i wycięłam. Szablon dostosowałam do średnicy guzików. Drucik florystyczny przekładam przez oczko w guziku małym i w guziku dużym. To samo robię z drugim końcem druta. Przekładam, przeciągam i to samo wykonuję na piance dekoracyjnej. Przekładam te dwa końce, mocno dociskam, skręcam i przy użyciu szczypcy dokręcam te druty. Skręcam je razem.
Formułuję. Koniec można zawinąć na ołówku, będzie tworzył taką sprężynkę. Ta łodyżka będzie taka sprężynką. Ładnie rozciągam, delikatnie rozciągam i wkładamy do pojemnika, w którym będą nasze kwiatki. I tak samo postępuję z pozostałymi wszystkimi elementami. Jeżeli drut nie przechodzi przez piankę, mogę wykorzystać igłę, zrobić otwory i przeciągnąć drucik przez piankę na drugą stronę. Dociskam, szczycami bardziej skręcam, splatam te dwa końce drutu i również owijam na ołówku, aby stworzyć taką sprężynkę. Łodyżka będzie ładnie się prezentowała w wazoniku. I tak robimy z pozostałymi. W kilku kompletach guzików nie wykonałam ozdoby z pianki. Tak się one prezentują. Dodatkowo drucik owinęłam na ołówku, tworząc sprężynkę. Będzie ona służyła jako dekoracja do wazonu. Delikatnie rozciągam. Teraz do wazoniku wsypuję żwirek lub piasek dekoracyjny w celu obciążenia. Wkładam wykonane kwiatki i tak oto prezentuje się mój bukiecik. Dziękuję za wspólną pracę i zapraszam na kolejne moje tutoriale. Do zobaczenia i do usłyszenia.